Let me face, let me face, let me face my fears. I won't be long, won't be long, I'm almost here. Watch me cry all my tears.
Hej, kochani, witam wszystkich, z tej strony IsaYuki, zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Kingdom Hearts D L C re mind. Przez chwilę zastanawiałam się, czy powiedziałam dobry tytuł gry. Tak czy inaczej, lecimy, lecimy, lecimy. <laughs> Mamy nowy Keyblade, ale jeżeli pozwolą nam grać Mikim, to gramy Mikim. Hej!
Your Majesty! Huh? Sora!
Nie dali nam wyboru! Oj. Dobra, dobra, mam cię. Chodź, będziesz pierwsza. Wciąż... Szybciej, szybciej, chcę zobaczyć atak. Chcę zobaczyć specjalny atak. Ojejku! Patrzcie na nas. Kocham tą grę! O, niech zrobią potem jeszcze jedną część. Niech zrobią jeszcze jedną część.
Xemnas!
Exactly what I needed.
Hmm.
Huh? Sora, look out! Huh? Huh?
Hmm.
No!
Hmm. Sora, one final game. The rules are simple. All you have to do to win is find me among these cards and strike me down.
Don't worry. I'll get you out!
Pewnie, że tak. Przerwali nam fo- A nie przerwali nam, dobra.
I go. Too bad. Live dangerously, Sora.
Oj.
I go. I go.
Ja chciałam tutaj z pozostałymi walczyć, ale oni mi się właśnie chowają w kartach. Oj.
Shuffle.
Nie. Co za shuffle?
Go.
Co to za mieszanie kart?
I go. Live dangerously. I go.
Marlusia, chodź tu.
I go.
Przypuszczam, że on jest w tej karcie, która się właśnie porusza zazwyczaj.
Let's start over.
Oj.
Impressive.
Impressive. Powinieneś się bać, a nie... Oj.
Bad.
Dobra, która karta to jest ta, co się tak trzęsie specjalnie jakoś bardziej?
Over here.
No wiem, gdzie ona jest. Jedna karta zawsze się będzie poruszać troszkę inaczej i właśnie.
Figure the rules out.
Aj.
Let's start over. Too bad.
Nice. Może uda mi się teraz zrobić ten fajny atak.
Choose wisely.
No właśnie, no właśnie. Problem w tym, że Sora mi się namierza sam na karty i nie bardzo mogę...
Go. Figure the rules out.
No właśnie.
Shuffle.
A większość tych kart, jak, ją tra- jak je trafimy, to wybucha niestety.
Too bad.
No dobra, w której jesteś karcie? Która karta jesteś? Mam cię.
You were born for these sorts of games. Hmm.
Oh. What's this?
A wild card. You've earned it. Hang on to it. Could turn the tables.
Play again someday. When we're just guys.
I should like that very much, Sora.
Ah. <laughs> Thanks. Hmm.
No tak, jeszcze ta dwójeczka tutaj, zapomniałabym o nich. Jak myślicie, jaka jest szansa, że karta, którą dostaliśmy przed chwilą... Oj. Kurczę, ten to jest dopiero błyszczyk. Ale ona jest niesamowicie szybka.
You and me!
It's time to finish him!
Nice! O kurczę, to jest świetne.
Are you kidding?
You're gonna be recompleted.
I didn't ask you for your garbage opinion. I lost to a bunch of losers like you. But could be worse.
Huh?
Become that geezer's heart tank? No thanks.
Then why help him?
Hmm. I was really just along for the ride.
With...
<sighs> My secret.
Dobrze, jeszcze Marlusia. Chodź, mój drogi. Ciebie też już prawie wykończyliśmy. A to, co próbowałam powiedzieć, już dłuż... Oj, wow. Wow, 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 wow. Człowieku, weź się uspokój. Odłóż ten tasak. Co on robi w ogóle?
A tak jak wynurzeni w Death Stranding. Chodziło mi o to, w końcu muszę powiedzieć, karta, którą nam dał. Pytanie, czy może się okazać, że dzięki niej uda nam się zapłacić jakąś mniejszą cenę za złamanie tego naturalnego tabu.
Are you ready to go?
Jestem strasznie ciekawa, co to w ogóle ma być. W ogóle spróbujmy ten atak tutaj, co jest... A, dobra, czyli to jest ten nasz dodatkowy atak. Spoko. To jest bardzo dobry atak przeciw grupie przeciwników. Tak jak tutaj było tyle, to było ok. No i wykończymy go w ten sposób chyba. Oj, nie włączyłam finish. Ale jest ten taboret.
Try this!
So this is your heart. <clears throat> Oh, so now it all comes back to me. <laughs>
Hey, is that a real laugh?
Yes. My heart is remembering how to feel.
Really? That's good.
And now I am on the cusp of reclaiming my identity, my purpose for being. Thanks to you, Sora.
Sora, I'll go after Xemnas while you go find the others.
Hmm.
Hmm.
No dobrze, dobrze, dobrze. Właśnie.
The sun's going down.
Tak, są znaki. Jest zapis? Jest zapis. O, jeszcze mam finish, no ale nie ma na kim wykorzystać. Ale patrzcie, jak my pięknie wyglądamy. Och, ten strój jest wspaniały. Co prawda to są tylko inne kolory i, i, i na tym wzorki, ale wciąż mi się bardzo podoba. Pozwólcie, szybciutko zapiszę. Dobrze, i biegniemy dalej. Teraz tak, jak tam nasze... Nawet, że nie. Wygląda na to, że Sora chyba używał magii, żeby nas leczyć.
Terra!
Look closely. That's not Terra.
Maybe not, but I'm still going to keep calling his name. We have to light his way home.
Ven.
Hey, guys. Feeling a little left out here.
Vanitas, you're coming home too.
Huh? But my home is in you. You know what'll happen, right? I'll just disappear inside of you forever. Don't you have any love at all for your own brother?
We're not brothers. We're the same.
Huh? <laughs> You believe that? Then you really are naive.
Huh?
This may shock you, but we're not the same like you think. I was just hidden deep inside of you for a really long time. All Xehanort did was tear me right out of you.
Then go back to where you came from!
Hmm. Make me.
If it's darkness you're looking for, Ventus, then I have more than enough to go around.
Uh,
Stop! Quit using our friend for your games!
A Keyblade Master wielding your key in anger? Shameful.
We have unfinished business. I fell into darkness, and for ten years I wandered through the Dark Realm. Now, I'm finally here. And I want only one thing, with all my heart. Xehanort. I'm casting you out of Terra forever!
Oj, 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 nie dali nam wyboru. Czekaj, nie, no my chcemy z Terą walczyć. Chociaż on się pewnie, on jest pewnie super silny. Wydaje mi się, że Aquą to już walczyliśmy poprzednio. Wow, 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 bo mnie tutaj ktoś tłucze z boku. O, o. Ktoś tu cały czas woła nope. Nie mogę nią jakoś
Ready, Aqua?
Ven, now!
uników robić za specjalnie. Piękny atak. No, któregoś, któregoś musimy najpierw pokonać, żebyśmy mogli się brać za drugiego. Jak będziemy tak obu naraz, to nam braknie wszystkiego.
Give it up.
No nie mogę zrobić uniku. Naprawdę jest problematyczny, jeżeli chodzi o uniki.
Uh,
Aqua! Ven!
huh? Sora!
Sora! I will end this here and now.
O kurczę, Sora czy Aqua? No mówiłam, że będziemy próbować grać kimś, kim nie graliśmy za bardzo. Spróbujmy Aquą, ale ona jest, kurczę, w porównaniu do Sory troszkę słaba. No ale niech będzie trochę trudniej grać niż... O! Który z nich tak woła nope? <laughs> Fajne to było. O, o. O, dzięki. Świetnie, idealnie. Aha, no tak, teraz mamy Sorę, Sora nas będzie leczył. Nie, to można z nimi walczyć. To znaczy wciąż uważać, ach.
Ready, Aqua!
Mam was, tu są. Okej, i teraz co? Dawaj, Ventus, z Ventusem. Piękny jest ten atak, ja go po prostu uwielbiam, on jest wspaniały. Podoba mi się, jak Aqua ogólnie biega i robi uniki. Na mnie ogólnie poluje cały czas. Jeden z przeciwników. Dobra, chodź tu.
You wish. Let's go.
No, tobie się też... Wow. On to mnie... Uparł się. Masz, chodź, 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 chodź. Nie dam ci uciec. Co to za atak w ogóle?
Ready, Aqua!
Widzicie, mówiłam, że Sora nas będzie leczył. Ach, piękne.
I need the rest.
Och, pięknie.
Oh, your face.
I'm the piece of Ventus that was taken away. And you're the piece Ventus needed to be whole again. So, why shouldn't you and I look exactly the same? You define me, Sora, the same way that Ventus does. We are brothers who together make a greater whole.
Then why won't you stand by our side? Instead of with darkness?
Because I am darkness. And I do stand by your side. I'm the shadow that you cast. How much closer could I be?
But I didn't...
But I didn't ask for this. To be sifted apart, nice and neat. We should be free to choose. Not just light, not just darkness. We decide what we are.
But, Ventus, I did decide who I am. You see?
And what you are is darkness?
What I am is darkness.
Okay.
How is that okay? Vanitas?
<laughs>
Are both of you ready?
Dark times ahead.
Jak najbardziej.
Don't let him break him!
O, skubany.
Break him! Break him!
A nie tego muszę namierzyć, tylko...
Break him! Join the shadows!
Oj, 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 oj. No, bo mi się zablokował.
Ready when you are. It's over.
Ech, piękne mają łączone ataki. Nie, nie mogę po prostu ich nie używać. Dobra, skończyłbyś już z tym. Skubaniec, no.
Chodź, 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 nie ma tak łatwo. Gdzie on jest?
What? Ow!
Aqua jak na łyżwach.
Terra!
Terra!
Aqua. Ven.
Terra! Please!
Come back! Terra!
Terra! Your friends are here!
Terra!
Terra!
You have to fight the darkness!
You'll never be able to break these chains. They're our bonds. You have no power over me! <laughs>
Stop, Terra! Please stop it!
Farewell.
No!
Hmm.
Terra, I kept my promise.
Hmm.
Oh!
How? You fell to the dark.
One day, I will set this right. One day, I will set this right. I will return to this land and protect my friends.
Terra, now! What happened to me? I leapt out of Terra's thoughts, and we fought Xehanort together. Yeah. Ah! Ah! Ah!
Darkness awaits you!
That's it! This is Terra's heart! He must have protected me.
Aqua! Ven!
Terra? Is it you?
Yeah. You never stop lighting my way back.
Uh, you're here.
I heard you too, Ven. You found me, just like you promised. Thank you.
Aqua and Ventus need rest. Terra, look after them.
No, Sora. I'm going to. Uh,
That's what he wants, for us to make a mistake, put ourselves in danger.
Sora, go. We'll catch up with you.
Right. I got this.
Ja nie płaczę, wy płaczecie. Dobra, mamy następnych. Mamy następnych i powiem wam, <laughs> nasze pootwierane skrzynki. Pewnie gdybyśmy nie, ich nie otwarli, to moglibyśmy teraz. Znów nie ma zapisu, co oni sobie myślą. O kurczę, tam jest Axel. To też będzie dłuższa walka. Ech, ale nas robią. Słuchajcie, no to kończymy tak jak poprzednio w tym miejscu, bo to jest fajna długość odcinka, a i mi będzie łatwiej dodać napisy do odcinków, które nie trwają tak jak Death Stranding czy inne gry, które nie mogę się oderwać i mają po czterdzieści pięćdziesiąt minut. Także raz jeszcze wam dziękuję za wspólną grę w tym miejscu. Życzę dobrej nocy i dnia. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!